Dzień dobry, tutaj Zabezpiecz Auto. Dzisiaj realizacja, ale jaka realizacja? To dzięki Wam i Waszemu zaufaniu możemy robić takie auta jak dzisiaj. Dzisiaj przyjrzyjcie samych siebie. Mamy Rolls Royce'a. Jest to model Wraith, albo inaczej się to wymawia, nie chcę kaleczyć. Wersja limitowana Inspired by Music z topowym zestawem audio, z jedynym słusznym silnikiem sześć przecinek siedem litra, mocy pod dostatkiem, nawet nie ma bortomierza, bo i po co, tylko ile użycia silnika. I zamontowaliśmy tu oczywiście nasz system zabezpieczający CanLock. Auto prezentuje się nieziemsko. Zademonstruję, jak działa nasze zabezpieczenie w Rolls Royce Wraith. Odpalam auto. Auto normalnie pracuje, nie ma oczywiście żadnych błędów. Przy próbie zmiany biegu pojazd gaśnie. Odpalamy. Wpisujemy magiczny kod i pojazd normalnie funkcjonuje. Tak działa zabezpieczenie CanLock w pojeździe Rolls Royce Wraith. Jeszcze raz dziękujemy za zaufanie, bo takie auta nie zdarzają się na co dzień. Jest to na razie nasza największa, albo może najpoważniejsza realizacja, jaką mieliśmy, i oby więcej. W niedalekiej przyszłości będziemy mieli inne ciekawe pojazdy. W związku z tym zapraszam do subskrypcji naszych, naszych mediów, Facebooka, YouTube'a. Tam będziemy prezentować inne ciekawe pojazdy. To na razie tyle. Dzięki, do usłyszenia, do następnej realizacji.